Co to się dzieje?
No, biorą ryby. Szybciutko skracamy. No, ale to wydarło. Nie wiem, co to może brzana, bo teraz też ucieka, aż się spociłem. Brzanka chyba, bo tak strzeliło, że ona tylko tak potrafi. No jasne. O, ładna. Grzbiety już pokazało, ale to jest taka ryba, która <clears throat> do podbieraka bardzo niechętnie wchodzi, mimo że już się położy na wodzie, to ona jeszcze <laughs> wydołuje. Czyli z podbierakiem to trzeba ostrożnie. O, no i chodź, no chodź, no chodź, no chodź. O, przecież ja mam dłuższy podbierak. Już się nie puszczę. O. To jest taka niewielka ryba, niesamowicie waleczna. Taką rybę pamiętam raz w Jugosławii. Taką samą, pół kilo miała. Złowiłem na Mistrzostwach Świata, byłem czwarty w sektorze. <laughs> Tak mało ryb było.
Pokażmy pyszczek brzany, jak wyhaczysz ją.
A na zero, tak bardzo ładny ma pyszczek. Korpulentna ryba, bardzo sztywna.
Taki mięsień.
Mięsień rybny, tak.
O.
Dlatego bardzo waleczna.
I te wąsiki, pyszczek od spodu.
Bo <clears throat> ona w nurcie żeruje. O i taki ma pyszczek właśnie.
Te wąsy, te płetwy.
Podwójne wąsy.
O, piękna ryba.
Ładna, nie? Wybarwiona pięknie.
Ponieważ brzany rosną o wiele, wiele większe, w takim przypadku mówimy, że jest to brzanka.
Śliczna. Brzanka, no na pewno ich wszystkie te rybki wypuścimy. Bo
No, troszkę się spociłeś.
troszkę, <laughs> co nieco. <laughs> No, mamy wrzesień, ale temperatura jest ze 28 stopni. To jest prawie połowa września.
Afryka.
No tak, Afryka.